Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z miejscowości Łagwy. Jesteśmy w gospodarstwie pana Przemysława Galasa. Miejscowość Łagwy, zatem niedaleko jest Opalenica, jak Opalenica to Wielkopolska i zapraszam Państwa do kolejnej relacji w ramach projektu Cebulowe, projektu realizowanego przez firmy Bejo, B A S F we współpracy z portalem e warzywnictwo kropka p l. W dzisiejszym materiale skupimy się na cebuli, ale cebuli z siewu tym razem wiosennego. Mówiąc o cebuli z siewu wiosennego, zanim przejdziemy do części dotyczącej ochrony fungicydowej, dwa słowa na temat warunków, warunków pogodowych, jakie w tym roku występowały w Polsce, tutaj na, na, na tej plantacji. Mieliśmy szereg czynników niesprzyjających rozwojowi cebuli, co doprowadziło do tego, że generalnie nie tylko na, na tej plantacji, ale przez pryzmat całego kraju mamy do czynienia z mniejszym lub większym opóźnieniem cebul właśnie z siewu wiosennego. Obecnie, jak Państwo pewnie przyznacie, wszyscy zauważamy bardzo intensywne, szybkie przyrosty cebul. Widać ewidentnie, że cebule próbują nadgonić, natomiast myślę, że za miesiąc, za miesiąc będziemy wiedzieli, ile cebula, roślina cebuli była w stanie nadgonić, biorąc pod uwagę to, że jest to gatunek bardzo wrażliwy na długość dnia. A od drugiej połowy czerwca dzień mamy coraz krótszy. Tyle na temat podsumowania do dotychczasowych warunków pogodowych. Przechodzimy do części e, dotyczącej ochrony roślin. E, a korzystając z tego, że mamy na polu piękny i wysoki opryskiwacz, zapraszam do góry. A co widać tutaj na tej plantacji, co było widać od samego początku produkcji tej cebuli? Drodzy Państwo, w terminie bezpośrednio po siewie był tutaj wykonany zabieg herbicydem Stomp Aqua w dawce litr dwadzieścia pięć na hektar. Jak Państwo wiecie, wielokrotnie powtarzam, dawkę pendimetaliny, dawkę Stompu Aqua po siewie zawsze dostosowujemy do rodzaju gleby i tu do tego pola litr dwadzieścia pięć, dawka litr dwadzieścia pięć jest dawką w pełni bezpieczną. Następnie z palety firmy B A S F na zachwaszczenie wtórne był wykonany zabieg herbicydem Wing P.
Skuteczność tego produktu e, można ocenić, Państwo widzicie w dzisiejszym materiale. A co z chorobami grzybowymi? Drodzy Państwo, w całej Polsce na etapie czwartego, piątego liścia właściwego, momentami i trzeciego, już była presja, już było zauważalne pierwsze objawy choroby Stemphylium vesicarium. I właśnie na tę chorobę, zwłaszcza w tej fazie rozwojowej cebuli, czyli do szóstego liścia właściwego, rekomendujemy Państwu nietriazolowe rozwiązania, a takim rozwiązaniem zarejestrowanym do ograniczania Stemphylium vesicarium jest Signum. I, i taka rekomendacja też poszła tutaj na tym polu. jeden kilogram Signum na hektar z pięcioma kilogramami siarczanu magnezu. Oczywiście w cebuli nie zapominamy o adiuwancie i w ten sposób plantacja na samym starcie została zabezpieczona przed chorobami grzybowymi, zwłaszcza przed Stemphylium vesicarium. W tym momencie mamy fazę intensywnego wzrostu cebuli, a patrząc na warunki pogodowe, czyli w dużej części kraju pada deszcz, może z pominięciem tego pola, ale tutaj było ono deszczowane, do tego wysokie temperatury, robi się parno, zatem mamy wysoką presję mączniaka rzekomego. I na tym polu również zauważamy pierwsze objawy mączniaka rzekomego, co Państwo za chwilę zobaczycie. A co rekomendujemy w skutecznym zwalczeniu tej choroby, czy zabezpieczeniu plantacji? Drodzy Państwo, przede wszystkim przemienność stosowania fungicydów. Z palety firmy B A S F rekomenduję Państwu Cabrio Duo w dawce dwa i pół litra na hektar. Natomiast na każdy kolejny zabieg yy, zachęcam Państwa do sprawdzania etykiet rejestracyjnych, do sprawdzania substancji aktywnych, aby z mączniakiem yy, walczyć różnymi yy, mechanizmami działania fungicydów. Drodzy Państwo, oprócz mączniaka rzekomego nie zapominajmy lustrować plantacji również pod kątem Stemphylium. Ok, warunki pogodowe obecnie sprzyjają rozwojowi mączniaka rzekomego, ale w mojej ocenie presja Stemphylium jeszcze wróci. Zatem nie skupiamy się wyłącznie na mączniaku, zwracamy uwagę również na Stemphylium vesicarium. Bardzo ważnym, bardzo dużym problemem zaczynają być wciornastki. Drodzy Państwo, lustrujmy plantację, sprawdzajmy właśnie no, miejsca, gdzie głównie siedzi wciornastek, tutaj między, między liśćmi. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na bardzo często popełniany błąd. Zwróćcie, drodzy Państwo, uwagę na temperaturę działania pyretroidów. Pyretroidy działają do dwudziestu stopni Celsjusza, może do dwudziestu dwóch. Powyżej ten te-, tej temperatury one po prostu odparowują z pola i nie ma ochrony. Pogoda sprzyjająca rozwojowi, e, wciornastka to pogoda z wysokimi temperaturami, zatem nie sprzyjająca działaniu pyretroidów. I druga rzecz, którą chciałbym podkreślić, to przede wszystkim do tych z Państwa, którzy produkujecie cebulę z przeznaczeniem na przechowywanie.
Na etapie początku załamywania szczypioru należy zabezpieczyć plantację przed chorobami przechowalniczymi, a zwłaszcza przed zgnilizną szyjki. Na tym etapie rekomenduję Państwu drugi zabieg w sezonie preparatem Signum w dawce jeden kilogram na hektar i do niego również warto dodać pięć kilogramów siarczanu magnezu i jak to w cebuli nie zapominamy o adiuwancie.
Dzień dobry Państwu, moje imię i nazwisko Galas Przemysław. Uprawiamy cebuli trzydzieści pięć hektarów, w tym jest dziesięć hektarów cebuli zimowej, dodatkowo inne warzywa typu marchewka, pasternak, por i buraczek czerwony i to jest uprawiane pod kątem przemysłu. W mojej ocenie sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest sezonem ciężkim, chociaż termin wysiewu był bardzo dobry, bo żeśmy ją wysiali trzydziestego marca, ale później z powodu tego, że było długi czas zimno, mokro, cebula bardzo długo wschodziła. Problemu z zachwaszczeniem jakiegoś większego nie było. Na tą chwilę zauważamy, że zaczynają się pokazywać choroby grzybowe, czyli mączniak i zaczyna nam się pokazywać wciorniastek. Też będziemy wykonywać w tym celu zabiegi. W porównaniu do roku ubiegłego ten rok będzie gorszy pod względem chorób grzybowych.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się na polu demonstracyjnym cebuli z siewu wiosennego odmian z portfolio firmy BEJO. Na tym polu wysialiśmy siedemnaście odmian cebuli, począwszy od cebuli żółtej w typie hiszpańskim, od najwcześniejszych, po cebulę w typie Reinsburger do najdłuższego przechowania. Oprócz cebuli żółtej mamy również kolekcję odmian cebuli czerwonej oraz cebuli o łusce białej. Poza porównaniem odmianowym na tych poletkach skupiliśmy się również na pokazaniu i ocenie różnych form produktowych nasion. Oprócz nasion precyzyjnych wysialiśmy również odmiany w nasionach podkiełkowanych oraz nasiona w formule B-Mox. Lustrując tę plantację, proszę Państwa, zauważyłem, że na samym początku nasiona precyzyjne znacznie ustąpiły, porównując je do nasion podkiełkowanych, a tym bardziej do nasion w formule B-Mox. Tutaj mieliśmy idealne warunki, jeżeli chodzi o użycie nasion podkiełkowanych. Chłodna wiosna, za to wilgotna. Nasiona podkiełkowane miały o wiele szybszy start na samym początku oraz większe wyrównanie. Wracając, proszę Państwa, do zastosowania nasion w formule B-Mox, sami byliśmy ciekawi, jak odnie- odniesie się ona do nasion podkiełkowanych. Już we wstępnej ocenie, około dwóch tygodni po siewie, można było zauważyć o wiele szybszy wzrost roślin, a następnie w przeciągu miesiąca czy też półtora miesiąca rośliny te były bardziej wyrównane, miały około jednego liścia więcej. Co istotne, W tych chłodach, które mieliśmy na wiosnę, rośliny poradziły sobie o wiele lepiej, nawet porównując je do nasion podkiełkowanych. Tegoroczne wyniki potwierdzają nasze wcześniejsze doświadczenia i stąd decyzja, aby formuła B-Mox była wprowadzona również dla odmian cebuli od przyszłego roku. Dziękuję Państwu za obejrzenie dzisiejszego materiału.
Nie żegnamy się, a tradycyjnie mówimy do zobaczenia. Zachęcamy Państwa do obserwowania kolejnych materiałów w ramach projektu cebuLOVE, projektu realizowanego przez firmy BEJO, B A S F we współpracy z portalem e warzywnictwo kropka p l. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.